Złote Runo. Na Argo nikt tej nocy nie spał. Wszyscy siedzieli na pokładzie, wpatrując się w wielką niedźwiedzicę i Oriona, i nigdy strony rodzinne nie wydawały im się tak odległe jak w tej chwili. Cisza panowała zupełna. Dokoła nie było słychać głosu człowieka, szczekania psa, ni kwilenia ptaka. Tylko w barbarzyńskiej przystani u ujścia Fazis dziko łomotały serca korsarzy niepewnych, co los im gotuje. Daleko z drugiego brzegu dobiegło ich wołanie: Frontis, Frontis, Frontis. Synowie Friksosa rozpoznali głos Medei. Argonauci pos- pośpiesznie zajęli miejsca, pochwycili za wiosła i zanurzyli w wodzie, starając się jak najciszej nimi poruszać. Stojąca pod jesionem Medea widziała, jak nawa wolno i bezszelestnie podpływa ku niej. Jeszcze okręt nie dosięgnął brzegu, a już Jazon zeskoczył z pokładu i podbiegł ku niej. Za nim synowie Friksosa. Ale Medea zbliżyła się do Argo i upadła na kolana. Musicie mnie zabrać z sobą i ocalić od gniewu króla Ajetesa. Dostaniecie złote runo i skarby ze świątyni Aresa, lecz ty, Jazonie, przysięgnij wobec swoich towarzyszy, że mnie nie opuścisz teraz, kiedy dla ciebie zdradziłam swoich najbliższych i ziemię rodzinną. Na to Jazon objął Medeę i rzekł uroczyście: Niechaj Matka Ziemia i Zeus będą mi świadkami, że wprowadzę cię do swojego domu jako małżonkę, gdy tylko staniemy w Helladzie, i nigdy cię nie opuszczę. Wyciągnął prawicę, a gdy Medea pod, pod, podała mu rękę, mocno ją ujął i tak trwali przez chwilę na znak, że dochowują, dochowają sobie wierności. Przed świątynią Aresa, gdzie dąb rósł zielony, z zawieszonym na nim złotym runem, dniem i nocą czuwał stugłowy wąż. Nikt go nie widział, gdyż jeśli znalazł się śmiałek, co wtargnął do gaju Aresa, nigdy nie wrócił stamtąd. Medea i Jazon stąpali cicho po trawie, tak miękkiej jak runo owcze, niedostrzegalni w cieniu cisów i mirtów, gdy zamigotała im łuska stugłowego węża. Medea, Medea ukryła Jazona w najczarniejszym gąszczu drzew, a sama wynurzyła się z cienia i stojąc w blasku księżyca zaczęła nucić. Melodią i słowami, poczętymi w gaju Hekate, zaklinała otaczający ją świat i poddawała swojej władzy. Wtem poruszył się wąż i podniósł lśniący łeb. Zachrzęściła zbroja i pierwszy strażnik zastąpił jej drogę. Medea prysnęła mu w twarz parę kropel czarodziejskiego wywaru. Na twarzy żołnierza węża rozległ się wyraz błogości i upojenia. Opuścił miecz i łagodnie położył się u nóg czarodziejki.
Za pierwszym strażnikiem poruszył się drugi, trzeci, dziesiąty. Razem było ich stu, niby sto pierścieni węża. Medea okrążyła dąb, nucąc i rozpryskując cudowną ciecz o upajającym aromacie i niezawodnej mocy, zataczając coraz mniejsze kręgi, coraz ciaśniej oplatając świątynię smugą soku z krokusa kolchickiego i nucąc wciąż tę samą przejmującą melodię, aż stugłowa straż legła na ziemi, pogrążona we śnie. Medea odwróciła się w stronę Jazona. Chodź. Od chwili, kiedy Medea zaczęła nucić, on również się zatracił, jak gdyby przekroczył granicę między rzeczywistością a halucynacją. Wszystko, co zdarzyło się owej nocy w gaju Aresa, zostawiło Jazonowi wspomnienia niejasne i zmącone. Jak we śnie zdarł ze świętego dębu Złote Runo i wraz z Medeą wszedł do świątyni, gdzie znajdował się skarbiec króla Kolchów. Na widok zgromadzonych tam skarbów na chwilę zastygł z wrażenia. Bierz, przecież po to przyjechaliście do Kolchidy, powiedziała Medea gorzko. Obładowani złotem, szmaragdami, rubinami i turkusami z dalekich gór opuścili świątynię i pośpieszyli na okręt. Argonauci z wiosłami w dłoniach, po dwóch na każdej ławie, czekali, ażeby jak najprędzej odbić od brzegu. Jazon podał Medei rękę i pomógł wejść na pokład. Zaledwie znaleźli się na Argo, nawa odepchnięta wiosłami od razu znalazła się na środku rzeki. Wszyscy pracowali w milczeniu, świadomi, że ściągnęli na siebie śmiertelne niebezpieczeństwo, uprowadzając ze sobą księżniczkę kolchicką. Pokrzepiał ich widok skarbów, jakie Jazon i Medea z sobą przynieśli, i myśl, że gdyby zostali dłużej w Kolchidzie, zginęliby niechybnie. Tylko synowie Friksosa nie odczuwali najmniejszego lęku ufni w potęgę i moce, w potęgę i moce, jakimi władała Medea.